Cześć, ja jestem Ciches, a to jest drugi poradnik na tym kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak mieć tak jakby cheaty, czyli taki panel sterowania w grze Paper.io 2. Dobrze, a więc włączy nam się gierka. <coughs> No. Zawsze gry Voodoo się długo odpalają. O, jest. A więc tak. Najpierw trzeba zainstalować sobie na przykład w aplikacji Aptoide. Pewnie tam nazwa będzie w opisie. Tekst. I trzeba się od samego początku nazwać V00D0 Debug 2018. I koniecznie trzeba sobie pobrać wersję, to na Aptoidzie tylko tak można sobie wybierać wersję, a wersja to 1.3.1. A więc tak, teraz będzie krótkie cięcie i za chwilę do Was wracam. Dobrze, więc już wracam. Musiałem sobie włączyć widoczny dotyk. Więc tak teraz akurat ja już ogólnie grałem w tą grę, bardzo fajna, ale teraz nie będzie tak jak... Teraz nie wiem, czy pokazać tak ze sposobu pierwszego czy drugiego. Dobra, z pierwszego to jest tak, że trzeba wyjść tutaj. No. Skasować to i wejść od nowa w grę. To jest sposób pierwszy. Teraz cięcie, aż mi się uruchomi w pełni gra. O, już jest. I teraz można sobie tutaj ogólnie ustawiać. Dlaczego to mi się samo włącza?
Aha, coś mi się dotyk zepsuł. Oj, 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 coś mi się chyba zepsuło. Dlaczego tego nie mogę skasować? Dobra, cięcie, muszę to ogarnąć. Dobra, nie wiem, jak to zrobić, coś się zepsuło. Więc tak teraz na przykład, jeżeli chcemy, żebyśmy byli sami na mapie, trzeba tutaj kliknąć Disable Enemies. Disable Enemies, żeby mieć wszystkie skórki, czyli skiny, trzeba kliknąć Unlock Skins i no. I teraz trzeba kliknąć ten tutaj X. I teraz, jak widzicie, będziemy sami na mapie. A mi się teraz już nie chce tak grać w tej chwili. Więc to był sposób pierwszy. A właśnie, jeszcze jedno. Tutaj na przykład na tych tutaj mapach niestety nie działa to, że będziemy sami na mapie, tylko akurat tutaj trzeba być z kimś na tym chyba pewnie, albo to jest akurat tak jakby chyba nowa funkcja, więc tego się tutaj teraz nie da zrobić, bo nie jest dopracowane. Ale no cóż, jak się nie ma, to się lubi, to się lubi, co się ma. Więc teraz oczywiście ja wyjdę, znaczy zabiję się. I sposób drugi, właśnie po to mi był teraz ten dotyk. Trzeba kliknąć tutaj, gdzie jest ten X krzyżyk. I wtedy jakoś to się włącza. I teraz jak to sobie wszystko wyłączymy, force on player, to nie wiem nawet, jak wyłączyć, jakoś się to kliknęło, włączyło. No więc teraz, jak widzicie, będziemy normalnie z graczami na mapie. Graczami lub botami. A więc jeśli film wam się spodobał, to koniecznie kliknijcie łapkę w górę. A więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i cześć!